Rozumiesz mi tego? Nic mi nawet na mnie nie patrz. Pizda kurwa. Pierdolona. I spać Nela. Ile masz? No nie wiem, od boku dostał. Tylko. Idź i ust śpi, kurwa. A nie leżysz, kurwa. Na tym.
A co ja robię?
Tapczanie jak taka pizda, kurwa. Pierdolona.
No i ich tylko połóż.
Kurwa, 4 razy ich wkładałem. Mam kurwa was dość. Ciebie i siedzi kurwa, dupy kurwa nie ruszy. Zapierdalaj jedna, ta kurwa darmozja.
No przecież idziesz do góry i mówisz, że idą spać.
Pierdolę. Jeszcze dzieci kurwa.
Nelka, idź spać.
Idź ją spać kurwa! I tak nic nie robisz tu kurwa!
O. To weź nie krzycz.
Siedzi jedna. Co, nagrałaś?
Nic nie nagrywam. Co ja mam nagrywać?
Kurwa.
Ja nie jestem tobą, żebym coś nagrywała.
Idź ją kurwa uśpij! Pierdolony darmozjadzie.
No to ty idź.
Spierdalaj. Coś zacznij robić kurwa. Jebanie.
A czemu ja? Ja nie chcę pomóc.
Kurwo jebana ja od...
Weź przez.
Idź ją kurwa uśpij.
No to sam idź uśpi. Nie, to nie dotykaj się. Łaja! Co ty jesteś nienormalny jakiś?
Co?
Ej, spadaj. Nie masz nagrywać.
Nagle dziecko idzie.
Chodź, Nelcia, chodź.
Aż nie pomagam, kurwa, nie można światło doszukać.
Chodźcie. Mama z tobą będzie spała, z Felusiem też.
Kurwa, coś robi w końcu.
Chodźcie.
W tym domu, kurwa.
No, idziemy, chodź.